O, Tomku, spójrz na te dwa ptaszki.
O tak! Widzisz ich kolory? Te ptaszki są różne, zupełnie tak jak my.
Co masz na myśli? Przecież my się nie różnimy.
<laughs> Ja jestem niebieski, a ty zielony. A to tylko jedna z cech, którymi się różnimy. Jesteśmy zupełnie inni, a nasze różnice sprawiają, że każdy jest wyjątkowy.
Czy nie jesteśmy po prostu lokomotywami?
<laughs> Chodź, pokażę ci. Jedź za mną! Widzisz Tobika? On także jest inny. Jego twarz jest kwadratowa.
A, rzeczywiście, zgadza się, ale on nie różni się od nas aż tak bardzo.
To był przykład. Każdy jest inny. Harold jest całkiem inny. On w ogóle nie jest lokomotywą.
Zauważam różnicę. Ale co jest takiego specjalnego w tym, że on nie jest lokomotywą? Jejku! Tak, to jest całkiem wyjątkowe. Różnice są piękne.
Poszukajmy innych przykładów.
Wiem, wiem, Karolek jest inny. Jest niesamowicie wysoki. Wyższy niż ktokolwiek, kogo znam.
Zaczynasz to rozumieć, Piotrusiu. Kto jeszcze?
Jest jeszcze gruby zawiadowca.
Gruby zawiadowca bardzo się od nas różni. Nie jest ani lokomotywą, ani helikopterem, ani dźwigiem.
Jest człowiekiem, wspaniałą osobą. Poza tym nosi cylinder. <laughs> Dziękuję, Tomku. Jakie to wspaniałe, że wszyscy się od siebie różnimy.
Dokładnie. Nie musimy wszyscy być tacy sami. Różnorodność jest dobra i sprawia, że możemy siebie wzajemnie uzupełniać. To właśnie różnice sprawiają, że każdy jest wyjątkowy.
Gdybyśmy wszyscy wyglądali tak samo i lubili te same rzeczy, to świat byłby okropnie nudny.
Dokładnie, Piotrusiu. Tak właśnie jest.